Dzień dobry. Też chcemy troszeczkę pomóc.
Chyba z tego polski naród słynie, że jeżeli jest jakieś niebezpieczeństwo, jakaś bieda, potrafimy się integrować i iść z pomocą potrzebującym.
Dla żołnierzy od Marysi i Igi.
Organizatorem jest Koło Gospodyń Wiejskich Miód Maliny z Kurian. Wspólnie podjęliśmy tą akcję z OSP Zabłudów.
Naszego bezpieczeństwa strzegą właśnie ludzie, tak kobiety, mężczyźni na granicy. Solidaryzujemy się z nimi, jesteśmy z nimi i przez małe szczegóły, małe rzeczy możemy pokazać, że jesteśmy z nimi, mimo że jesteśmy daleko.
Dzisiaj odbywa się jeszcze, bo aż do godziny 18 zbiórka artykułów spożywczych dla naszych pograniczników. Zbiórka rozpoczęła się o godzinie 12. Bardzo ciekawie, dlatego że odwiedziły nas różne organizacje, które funkcjonują nie tylko w naszej gminie, ale także poza gminą. Mieliśmy okazję gościć ułanów z kawalerii, z dywizji kawalerii Zaza oraz harlejowców Podlasie. Harlejowcy przyjechali na motorach, ułani przebrani przyjechali do nas na koniach i złożyli swoje zbiórki. Bardzo piękny gest z ich strony, za co im serdecznie dziękuję. Przyszli także mieszkańcy Kurian naszej gminy, ale także gmin ościennych, ale także gmin dalej położonych, więc to pokazuje, że nasza zbiórka osiągnęła pewien efekt skali. Nie jesteśmy pionierami tej zbiórki. Dołączyliśmy się do akcji już jakby ogólnopolskiej, głównie prowadzonej przez gminy graniczące i sąsiadujące z granicą bezpośrednio polsko-białoruską. Natomiast postanowiliśmy także wspomóc naszych funkcjonariuszy, może nawet nie wspomóc, tylko im po prostu podziękować. To jest nasz gest wsparcia, sympatii i po prostu wdzięczności. Można przynosić artykuły, które my nazywamy artykułami typu pocket, czyli takimi, które można schować do kieszeni. To są różnego rodzaju batoniki, musy owocowe, mini porcje ciast pakowane z dłuższym terminem ważności, zupki błyskawiczne typu instant, ale oprócz produktów takich typowo spożywczych, także około spożywcze produkty, czyli plastikowe talerzyki, sztućce, kubki, wszystko to, co może się przydać po prostu do konsumpcji. Staraliśmy się zaangażować lokalną społeczność, ale poprzez Facebooka, którym dysponujemy, udało nam się zaangażować ludzi spoza Polski. Chciałabym wspomnieć o tym, że otrzymaliśmy też wsparcie od pani Beaty z Poznania, którą chcę po prostu pozdrowić w tym momencie. Oraz odezwały się nawet do nas panie z województwa zachodniopomorskiego, które chciały się też do tej zbiórki przyłączyć, więc to pokazuje, że małymi kroczkami można osiągnąć efekt skali i ludzie, którzy chcą pomóc, są w całej Polsce i my jesteśmy z nimi. Bardzo im dziękujemy. My dzisiaj się bardzo przygotowałyśmy na odwiedzających, bo postanowiłyśmy, że jako Koło Gospodyń Wiejskich podziękujemy każdemu darczyńcy i przygotowałyśmy poczęstunek. To było też na pewno miłe zaskoczenie, że oprócz tego, że ktoś daje od siebie, to też coś otrzymuje, więc my pokazujemy, że ta pomoc cały czas żyje i działa w dwie strony.
Przychodzą ludzie, którzy są żywo zainteresowani taką pomocą. Staraliśmy się stworzyć taki bardzo miły klimat w naszej świetlicy wiejskiej. Byli ułani, którzy śpiewali też piosenki patriotyczne.
Zrobiłam tą laurkę. Wycięłam z dużej kartki serce. Potem moja koleżanka Iga mi pomogła pokolorować tutaj na czerwono i potem napisałam dla żołnierzy od Marysi i Igi.
Mało tego, muszę dodać, że dzisiaj też zorganizowałyśmy akcję Laurka dla bohatera, czyli dzieci z naszej wsi właśnie przygotowują, malują rysunki, plakaciki, laurki, obrazki właśnie dla naszych funkcjonariuszy. No i budujemy ten taki lokalny, patriotyczny klimat.
Dostaliśmy informację, że nasi dzielni żołnierze i strażnicy naszej granicy potrzebują jakichś rzeczy, czy napojów, czy tam pojemników, w ogóle są w potrzebie. No to jest oczywiście, że jest naszym obowiązkiem jako Polaków, patriotów w takich sytuacjach ruszyć pupę i im pomóc. Jeżeli każdy z nas cokolwiek może podarować, co by pomogło dla naszych pograniczników i dla ludzi, którzy tam pracują, policji, żołnierzy, to powinniśmy to zrobić. W szczególności tu podejrzewam, że nasze Podlasie jest to taki bardzo fajny region w Polsce, gdzie mieszkają fajni ludzie i którzy naprawdę mają otwarte serca i potrafią się jednoczyć w takich sytuacjach i pomagać innym.
Dzisiaj Kuriany odwiedzili klub Harley Podlasie, jak również Dywizjon Kawalerii Zaza. Jesteśmy z pogranicznikami. Taki mały szczegół, ale chcemy wiedzieć, że jesteśmy z nimi i wspieramy ich. Możemy dużo przez małą rzecz i to jest najważniejsze. Wśród moich sąsiadów z Grabówki pod Białymstokiem, wśród moich przyjaciół, naprawdę odzew był bardzo wielki i bardzo się cieszę, jestem bardzo dumna z przyjaciół, że i ze znajomych, i z sąsiadów, że mam wśród sobą takich ludzi, którzy są patriotami. Jak możemy, tak pomagamy.
Wspólnie z Kołem Gospodyń Wiejskich Miód Malina z Kurian. Właściwie to te panie zainicjowały taką zbiórkę i wyszły z propozycją, aby się dołączyć do tego. My oczywiście chętnie wyraziliśmy na to zgodę.
Chętnie jak zawsze, bo strażacy z Zabłudowa zawsze chętnie włączają się w takie akcje.
Tak, to jest już przypisane w naszą służbę strażaka. Na tą chwilę jesteśmy mile zaskoczeni jak gdyby odzewem tych na naszej społeczności, naszych lokalnych mieszkańców, chociaż nie tylko może lokalnych, dlatego że byli Państwo z Michałowa, którzy też przywieźli i bardzo się cieszą, że jest taka inicjatywa prowadzona u nas w jednostce.
No ja myślę, że Polacy powinni właśnie ze względu na tą sytuację taką, co teraz zaistniała, to naprawdę no, naszych żołnierzy, bo nie tylko żołnierze z czego, ale i policja wspomagać jak najbardziej w takiej sytuacji.
Nasze służby są potrzebne dla nas, oni służą dla nas, bronią naszych granic, czyli nas wszystkich bronią. Nasze dzieci, rodziców, no wszystkich, przede wszystkim no, oczywiście moją rodzinę i nie tylko moją. I to jest bardzo dobry czyn i trzeba popierać i wzmacniać im, dawać to, co jest możliwe, co możemy czymś pomóc, wspierać ich, przede wszystkim wspierać. No i modlić się również się za nich i za rodziny ich. No i oczywiście rozumiem tych rodziców, którzy na przykład mama czy tato przyjmuje się, jeżeli tam służą, czy żołnierze, czy służba straży pożarnej, przecież też tak samo tam uczestniczy. Przede wszystkim no również Straż Graniczna, no i inne służby, które tam biorą udział, przeżywają to, bo też tak samo widzą te nieszczęście po tamtej stronie, jak dzieci z matkami są, jak są kobiety w ciąży, ale no nie możemy dopuścić do tego, żeby przekroczyli naszą granicę, bo będzie niebezpieczeństwo dla nas, Polaków.
Podziękowała Pani strażakom za to, że zorganizowali właśnie taką akcję.
Tak, podziękowałam dla komendanta, no i tych, co spotkałam tu po drodze. Mój syn też służy w straży pożarnej, także no, trzeba wszystkim dziękować, naszym wszystkim służbom. Dziękuję bardzo w imieniu Zabłudowa nawet.
Ja zrobiłam serce, które krzyczy Polska i tu jeszcze narysuję orła. I warto wspierać żołnierzy, którzy bronią naszej granicy.